Witamy, raz, raz. Witamy Państwa serdecznie w K dwa, tutaj y, z okazji Jam Session, który jest organizowany w ramach finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Kolbuszowej. Cieszymy się, że jesteście tutaj z nami, że z nami gracie. Mamy jeszcze oprócz świetnych wykonów, mamy jeszcze parę atrakcji dla Was. Zaczniemy od pierwszej z nich i jest to nasza licytacja koszulek. Mamy dwie koszulki z tegorocznego Pol'and'Rocka oraz koszulka taka wośpowa z sercem, którego nie da się zamazać. Jeśli Paweł mógłbyś od razu podać. Dodatkowo, drodzy Państwo, tutaj u naszej koleżanki, tutaj pod sceną u Emilki jest puszka, do której jeśli każdy wrzuci jakąś fajną, przyzwoitą kwotę, jest możliwość skorzystania z loterii. W ramach tej loterii, o czym jeszcze będziemy wspominać dzisiaj, bo myślę, że jeszcze tutaj wyjdziemy na scenę do Was, można będzie w niedzielę po światełku do nieba, będzie oficjalne losowanie i wówczas najlepsze losy będą miały okazję dostać nagrody. Coś ciągniecie kawę? Okej, super. I dlatego zapraszamy serdecznie. Tutaj w K dwa mamy tych losów tylko piętnaście, więc kto pierwszy, ten lepszy tak naprawdę, jeśli chodzi o, o losy. Natomiast co do licytacji, mamy jeszcze, tak jak powiedziałem, dwie koszulki i mamy specjalny voucher na naukę strzelania z broni w wartości ponad dwieście złotych. Będzie go można wykorzystać albo pod Jarosławem w strzelnicy na czterystumetrowej lub od marca tutaj w strzelnicy Kolbuszowej. I teraz myślę, że zaczniemy od koszulek. Że zaczniemy od koszulki polendrokowej. Cena wywoławcza to dwadzieścia złotych. Czy ktoś by chciał dać dwadzieścia złotych za koszulkę? Mamy pierwszą ofertę. Kto przebije? Jest dwadzieścia po raz pierwszy. Nie wiem, czy się nie, pani się nie myślałem, że się zgłasza. Jest dwadzieścia złotych za koszuleczkę po raz drugi. Jest dwadzieścia pięć. Po raz pierwszy. Zamiast kartą można wpłacić na Eskarbonę przelewem. Jeśli będziecie chcieli. To jest trzydzieści. Można, tak jak powiedziałem, jeśli ktoś chce, można przy, przelewem na Eskarbonę, także zapraszamy. Jest trzydzieści po raz drugi.
trzydzieści pięć już miałem mówić. trzydzieści pięć po raz pierwszy. Przyspieszymy. trzydzieści pięć po raz drugi. I czterdzieści po raz pierwszy. czterdzieści po raz drugi. czterdzieści pięć i to mi się podoba. Im szybciej mówię, tym szybciej licytują. No to czterdzieści pięć po raz drugi. I pięćdziesiąt. pięćdziesiąt po raz pierwszy. pięćdziesiąt po raz drugi. I pięćdziesiąt po raz trzeci. Gratulacje. I mamy jeszcze drugą koszulkę. Karolek już od razu. Karol jako nasza fotomodelka. Jest to koszulka wośpowa z serduchem, którego nie da się zamazać. I tutaj też cena wywoławcza to dwadzieścia złotych. A rozmiar, rozmiar jest X L K. Także nawet na mnie by była. Także jest, jest to bardzo dobry rozmiar. Albo do ponoszenia, albo do noclegowania pewnie. Więc dwadzieścia złotych. Czekamy na oferty. dwadzieścia pięć. trzydzieści. Zawsze można się rzucić i się wymieniać. trzydzieści po raz pierwszy. trzydzieści po raz drugi. czterdzieści słyszałem. Nie wiem gdzie. Tutaj czterdzieści. Super. czterdzieści po raz pierwszy. czterdzieści jeden. Bardzo dobrze. Nikt nie powiedział, o ile mamy przebijać. czterdzieści jeden. Po raz pierwszy. czterdzieści jeden po raz drugi. czterdzieści pięć. Ile? pięćdziesiąt. pięćdziesiąt po raz pierwszy. pięćdziesiąt po raz pięćdziesiąt jeden po raz pierwszy. pięćdziesiąt. pięćdziesiąt pięć po raz pierwszy. Stóweczka, proszę. Wielkie brawa dla pana. sto po raz pierwszy. sto po raz drugi. I sto po raz trzeci. Wielkie brawa dla pana.
Większych nie ma nie, niż innych. To damy, damy. Co?
I drodzy Państwo, teraz voucher. Voucher jest naprawdę atrakcyjny. Jest to nauka strzelania pod okiem pana Piotra Banka, który jest zastępcą dowódcy Okręgu Południowego Związku Strzeleckich Strzelec. Tak jak powiedziałem, można z niej skorzystać zarówno na strzelnicy w Maleniskach, jak tutaj w Kolbuszowej. Wartość takiego vouchera tradycyjnie to jest około dwieście złotych, to jest dwugodzinna nauka strzelania. I cena wywoławcza za taki voucher to jest pięćdziesiąt złotych. Czy jest ktoś chętny, za, żeby nauczyć się strzelać z naprawdę dobrej, długiej broni? pięćdziesiąt złotych po raz pierwszy. pięćdziesiąt? pięćdziesiąt złotych po raz pierwszy. pięćdziesiąt złotych po raz drugi. Jest pięćdziesiąt pięć. pięćdziesiąt pięć po raz pierwszy. pięćdziesiąt sześć. No to już od razu wiemy, gdzie patrzymy. pięćdziesiąt sześć po raz pierwszy. sześćdziesiąt. sześćdziesiąt po raz pierwszy. sześćdziesiąt dwa, proszę. Licytacja nabrała rumieńców. sześćdziesiąt dwa po raz drugi. Panie Rafale, sześćdziesiąt dwa po raz trzeci. Zapraszamy serdecznie tutaj do nas.
A to nie Rafał.
Przepraszam, tutaj do, do, do dziewczyn, do puszki wrzucamy.
Aha, dobra.
I drodzy Państwo, tutaj powolutku, jeśli chodzi o licytację, jesteśmy już za nami. My zapraszamy każdego, kto chciałby się dołożyć, dołożyć do, do puszki, tutaj do nas, do dziewczyn, tutaj przy stoliku pod sceną. Każdy, kto wrzuci jakąś bardzo, że tak powiem, umówmy się, że dwadzieścia złotych i więcej, otrzyma od nas los do wylosowania później na loterię, która będzie oficjalnie około godziny dwudziestej piętnaście, dwudziestej trzydzieści w niedzielę online, a my oddajemy głos naszemu...
Ale chcielibyśmy przypomnieć, że gramy przez trzy dni. Jutro zapraszamy na bieg, bawić się z cukrzycą o jedenastej trzydzieści. Wy gracie przez trzy dni, tak, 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 tak. My gramy, wy słuchacie, my słuchamy, wy gracie, tak? Yy, wieczorem zapraszamy do restauracji Lazizan na turniej, grę w FIFA i yy, planszówki, a o dwunastej Zapraszamy do Surowej Kolbuszowej, gdzie
Gdzie będziemy mieć zajęcia dla dzieciaków, animacje, spotkania dla rodziców ze specjalistami, będzie okulista dziecięcy, psycholog dziecięcy, nauka ratowa- ratownictwa medycznego, więc naprawdę warto. E, serdecznie zapraszamy. A my oprócz tego, że gramy tutaj muzycznie, gramy razem z orkiestrą, więc zapraszamy tym bardziej tutaj do dziewczyn, do wrzucania. Każdy może raz e, jeden los taki od nas otrzymać, a naprawdę warto. E, W następnej prze... A, jeszcze... Nie, okej. W następnej przerwie powiemy Państwu dokładnie, co można wylosować w tej loterii, a my oddajemy głos, bo wszyscy, wszyscy tutaj brzmią lepiej niż my.
Tak.